W pewnym mieście żył chłopiec. Nie miał przyjaciół. Był samotny i niezrozumiany. Rówieśnicy go odrzucali.
Chłopaki! Mogę zagrać z wami w gałę?
Pewnie! Przyjmij na główkę!
Lecz pewnego dnia wszystko miało się zmienić. Wyruszył do Mordoru, żeby zniszczyć pierścień... Przepraszam, nie ta kartka. Pewnego dnia wszystko miało się zmienić.
Głupki!
Ła, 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 porąbało cię! Ła, ła, jak boli! Ła, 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 ła.
Słoik?
Dla ciebie pan słoik, gówniarzu. Ła. O ja! Ła, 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 wgniotłeś mi wieczko! Przez ciebie już nigdy nie zatańczę twista. Ła! Ała, podnieś mnie i przeproś. Ała, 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 ała.
Przepraszam, panie słoiczku.
O, ała, widziałem, jak cię potraktowali. Jeśli chcesz, to ja mogę zostać twoim przyjacielem.
Naprawdę? W końcu będę miał przyjaciela?
Tak. Tak, będę twoim jedynym prawdziwym przyjacielem. Słuchaj tylko mnie, a już nikt nigdy nie będzie tobą pomiatał.
Dobrze, panie słoiczku.
50 lat później.
Mówię ci, to nie była żadna katastrofa, to był zamach! Walcz, Antoni, walcz!